Cześć widzowie, witajcie na kanale Strefy Typów. Zanim przejdziemy do kuponów, prośba do Was, abyście zostawili jakiś ślad po sobie. Łapy w górę, subskrypcje mile widziane, bo takie gesty z Waszej strony pomagają naprawdę nam się rozwijać. A dla nowych graczy przygotowaliśmy coś specjalnego. Wszystkie kupony grane są w BetClicku, który to wychodzi z promocją powitalną właśnie dla nowych graczy. Jeżeli założycie tam konto i przy rejestracji podacie kod promocyjny STREFA, to pierwszy kupon możecie zagrać za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli kupon wejdzie, wszystko jest wasze. Jeżeli kupon nie wejdzie, wraca do Was kasa, oczywiście minus podatek. W tej promocji ważne jest to, aby zwróconą sumę postawić raz jeszcze na kupon z minimalnym kursem dwa czternaście. No i standardowo konkurs o dwadzieścia pięć złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu i koniecznie dopisujcie swój login gracza. Komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po godzinie rozpoczęcia meczu odpadają z konkursu. Myślę, że wszystko jest już jasne. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Pierwszy kupon dostaliśmy od Patryka, który gra to, że w meczu Girony z Realem Madryt rzutów rożnych będzie dziewięć lub więcej. Sam Real Madryt potrafi nabić tyle rożnych rywalom z dolnej części tabeli. Z kursem jeden przecinek sześćdziesiąt siedem na takie coś wygląda to całkiem dobrze. Dalej grany jest B T T S na mecz Wolverhampton i Crystal Palace, a więc pojedynek dwunastej i czternastej drużyny Premier League. Bardzo podobne statystyki obu tych ekip w ostatnich dziesięciu meczach ligowych. Wilki trafiały do bramki osiem razy, Orły natomiast pięć. Kurs na to, że obie ekipy te zdobędą bramkę, to dwa przecinek zero dwa. Kończymy meczem Aston Villa Fulham i grane jest tam, że drużyna z Villa Park tego meczu nie przegra, a rzutów rożnych będzie maksymalnie jedenaście. Jeszcze za czasów Stevena Gerrarda ekipa ta dała się ograć Fulham trzy do zera. Teraz pod wodzą Unaia Emery'ego gospodarze grają znacznie lepiej, w ostatnim czasie często wygrywają i tracą przy tym mało bramek. Obecnie plasują się na szóstym miejscu w lidze. Przy kursie jeden przecinek sześćdziesiąt Patryk liczy na udany rewanż. Stawka tego trebla to dwieście trzydzieści złotych, potencjalna wygrana to niecałe tysiąc sto. Kupon numer dwa należy do Igora, grane są na nim dwa mecze, dokładnie to Girona, Real Madryt i tu kolega stawia na czyste zwycięstwo ekipy z Madrytu, co zresztą nie ma co się dziwić, zwłaszcza przy takim kursie jeden pięćdziesiąt siedem. No i ponownie Aston Villa, Fulham, tym razem zdaniem kolegi obie te drużyny zdobędą bramkę, no i jeśli Aston Villa myśli o włączeniu się do pierwszej piątki, musi ten mecz wygrać, co za tym idzie, muszą strzelać bramki. Z kolei Fulham lubi czasem postraszyć swoich rywali i krzyżować im plany. Podsumowując, kurs ogólny tego dubla to dwa przecinek osiemdziesiąt cztery, stawka równe pięćset złotych i potencjalny zysk to niecałe tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych.
Trzeci i ostatni kupon podesłał nam Kacper. Za trzysta złotych zainwestowane może on zgarnąć niecałe siedemset złotych. Pozostajemy w klimacie Ligi Angielskiej i Hiszpańskiej. Grane są następujące mecze. Cadiz Osasuna. Kacper daje kombinację na gole i kornery, a dokładnie, że zobaczymy przynajmniej dwie bramki w tym spotkaniu, a rzutów rożnych będzie dziewięć lub trochę więcej. Wydaje się, że drużyny będą nastawione na ofensywę. Cadiz musi się trochę oddalić od strefy spadkowej, natomiast Osasuna może się przybliżyć do pierwszej piątki. Na takie coś mamy kurs dwa przecinek zero sześć, natomiast z kursem jeden dwadzieścia cztery grany jest over półtora bramki w meczu szesnastej i siedemnastej drużyny z Premier League, a więc Leeds United i Leicester City. Ekipy te, można powiedzieć, balansują na krawędzi strefy spadkowej. Co ciekawe, obie drużyny zdobyły ponad czterdzieści bramek w tym sezonie. Dla porównania zespoły ze strefy spadkowej, które dzieli punkt od bezpiecznych miejsc, mają tych bramek trochę ponad dwadzieścia. To tyle na dziś, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o naszej promocji, kod strefa, wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.